Hold on. Signs of cartel activity up ahead.
Looks like Bowman was right. What's the play, boss?
Let's find the asshole in charge and see what he can tell us.
Ja tam ten samochód najpierw rozwalam.
Ja jeszcze się ładuję.
Got him. He's down.
Deploying drone. Got eyes on the Santa Blanca, Lieutenant. Looks like he may be the man we're looking for.
Got him.
Remember, we need him alive. If that's a tour group, I'll eat my fucking boot.
You think this is connected to Reed?
Only one way to find out.
What about the friendlies?
We'll cut him loose if we can, but it's not our priority. Clear?
Clear. My drone is airborne.
Zwiewa dalej.
No jak nas usłyszał, to spierdala, nie?
Tango down.
No, wsiadł w samochód i...
Pilnuję go dronem, gdyż wsiadł samochód. Dobra, dron mi padł, mam nadzieję, że nie poleci.
Aw, oh, crap.
Chłopakami się na razie.
Tam jest z tyłu drugi samochód, także wiesz.
Um,
God, shit. God damn it.
nie wiem, kurwa, postawił ten samochód.
Hang on, I'll drive.
A, goń go.
Mój skurwysynu.
I'm done fighting, okay? Listo.
Sígame, tranquilo.
Take it easy, okay? Cálmate, pues. Let's talk about this. Maybe we can make a deal, you and me.
You want a deal?
Kurwa, chciał mnie przejechać gnój, widziałeś?
How's this? Give me Reed and maybe I don't blow your brains out.
Ha.
Aguanta, aguanta. Look, I don't know where he is, okay?
Chujek.
Reed does everything from his middle.
What about these people? Where are they from?
There's five or six villages Reed likes to hit, places where people
Mm.
Ej.
disappear, and no one asks any questions. Así de simple.
And the cartel? They get a cut too?
No, no, no. We keep this to ourselves.
Ah!
To jest przy mnie!
Man.
Jezu, chrońcie mnie, ludzie! Marek, nie leż jak...
Kurwa, padłem.
Ja pierdolę, no...
Banda nagle przyjechała.
No banda nagle, no przecież...
Tak, jeden, jeden był za tobą, to walił w niego i wtedy tam ci przyjechali.
Ale...
Ja pierdolę.
Staliście obok mnie, ludzie.
Wiesz, równie dobrze z gościem można było się gdzieś wycofać, co nie?
Nie podniosło was?
Dobrze, to następnym razem ty się wycofasz z nim.
Nie ma problemu.
Nie ma problemu.
<laughs>
Złapiesz go i będziesz się cofał.
No tak, jechałem za nim.
Mhm. Widziałem.
No.
Dobry są, dobry, to mi się podoba. <laughs> A gdzie tam to jest?
No.
A, trzysta metrów dalej.
On tam jest przy was jeszcze?
Tak.
Cały czas. To rzuć drona.
I czterech innych kolesi.
O, właśnie chcę to zrobić, ale muszę do, dookoła podejść.
Za daleko jesteś. Wiesz, jak rzucisz drona, to ja mam trzy sekundy, żeby iść i tam ich porozwalać, więc P W
To nie rozwalcie celu.
Na tej drodze pierwszy w jej historii korek się zrobił.
P W.
Dobra, przesłuchujcie go.
I'm done fighting, okay, listo?
Come here. Let's get back on mission.
There's five or six villages Reed likes to hit, places where people disappear and no one asks any questions. Así de.
Kurwa, zaraz zginiemy wszyscy.
Przesłuchujcie dalej, a mnie zdronujcie.
Thanks.
I'm done fighting, okay, listo?
Wiecie, ilu ich tam poszło?
Let's get back to business.
There's five or six villages Reed likes to hit,
Do nieba? Dużo.
Nie.
places where people disappear and no one asks any questions.
Do tego, do, do wiochy.
Así de simple.
And the cartel.
Ten gościu się znudzi tymi
They get a cut too?
No, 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 we keep this to ourselves.
przesłuchiwaniami, bo ciągle ktoś wpada, kto go przesłuchuje.
Sueño, we send every one of our mausoleo.
I want a list of these villages you've been targeting. Now.
Tranquis, okay? Whatever you say. But you didn't get it from me, all right? ¿Está claro?
No dobra, jeszcze raz przesłuchuję, nie wiadomo po
I'm done
Coopere todo saldrá
co.
fighting, okay?
bien.
Listo.
Bowman, you were right about Reed.
Nokautuję. Misja zakończona.
Fucker's running a human...